Dzień dobry Państwu, mamy poniedziałek, 18 października, właśnie minęła godzina 11. Ja nazywam się Jakub Szyszka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na geopolityczny przegląd prasy Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Rzeszowie prowadzonego przez Fundację Jagiellońską. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na podsumowanie wydarzeń z Europy i świata w ostatnim tygodniu. Tak jak przed tygodniem w naszym ostatnim spotkaniu Państwu obiecywałem, na dzisiejszy przegląd przygotowałem nieco obszerniejszą relację i komentarze publicystów na temat wyborów do Izby Poselskiej, czyli do niższej izby czeskiego parlamentu, które miały miejsce w zeszłym tygodniu, w piątek i sobotę 8 i 9 października. No i można powiedzieć, że wyniki wyborów okazały się chyba dość dużym zaskoczeniem dla wszystkich komentatorów, publicystów, politologów. Piszę o tym dla najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy Maciej Szymanowski, czyli dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej Wacława Felczaka. Wynik październikowych wyborów do Izby Poselskiej, który utorował czeskiej prawicy pod wodzą Petra Fialy powrót do władzy, ma dla Polski szczególne znaczenie. Czechy to czwarty największy partner gospodarczy Polski i sąsiad, z którym mamy najdłuższą granicę państwową. Rzeczywiście, tak jak można odnieść wrażenie, że wybory w Stanach Zjednoczonych czy chociażby w Niemczech również niedawno mieliśmy, są z reguły szeroko komentowane w polskich mediach i wzbudzają wiele emocji, chociażby ubiegłoroczne wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, gdzie również zauważamy w polskim społeczeństwie pewną polaryzację na sympatyków poszczególnych kandydatów. O tyle mam wrażenie, że wybory u naszych sąsiadów często przechodzą jakby bez echa, bez większego zainteresowania, a może jednak warto poświęcić nieco więcej czasu i nieco więcej uwagi na analizę tej sytuacji. No właśnie, również biorąc pod uwagę, że Czesi są naszym sąsiadem, jednym z naszych głównych partnerów handlowych, ale także w kontekście ostatniej awantury o kopalnię w Turowie, która bardzo zwróciła uwagę polskiej opinii publicznej na relacje polsko-czeskie i również sytuację wewnętrzną w Czechach. Jak się dowiadujemy, no, arytmetycznie jakby zwycięzcą czeskich wyborów okazała się ruch ANO, premiera urzędującego wciąż Andreja Babisza, bowiem udało mu się wprowadzić do nowej Izby Poselskiej 72 deputowanych. Jest to najwyższy wynik, jeżeli chodzi o liczbę posłów. Natomiast najwięcej głosów, około 35 tysięcy głosów więcej, uzyskała centroprawicowa koalicja Spolu, właśnie pod wodzą Petra Fiali, składająca się z trzech takich ugrupowań jak stworzona jeszcze przez Wacława Klausa konserwatywna ODS, czyli Partia Obywatelsko-Demokratyczna, która cieszy się tradycyjnie największym poparciem w Pradze i jej najbliższych okolicach. Drugim koalicjantem jest chadecka KDU-ČSL, na którą równie tradycyjnie głosują przede wszystkim mieszkańcy Moraw, czyli regionu położonego we wschodniej części przy granicy ze Słowacją, słynącego przede wszystkim z produkcji wina, ale również bardzo malowniczych krajobrazów. Trzecim i najmniejszym stosunkowo koalicjantem jest partia TOP 09, która ideowo lokuje się gdzieś po środku pomiędzy dwoma wspomnianymi już wcześniej partiami i również w dużej części składa się z polityków, którzy wcześniej wchodzili w skład bądź to ODS-u, bądź KDU czy SL. Te centroprawicowe ugrupowania, jak czytamy, rządziły już Czechami ostatnio w latach 2010-2013 i no, ku zaskoczeniu komentatorów osiągnęły również sukces w ostatnich wyborach. Ja przyznam szczerze, że miałem okazję śledzić trochę sondaże i komentarze publicystów przed wyborami czeskimi i chyba nikt nie przewidywał zwycięstwa właśnie konserwatystów. Jakby jako główne ugrupowanie pretendujące do władzy widziano bądź ANO Andrzeja Babisza, bądź koalicję piratów i samorządowców. Tymczasem okazało się, że nastąpiło pewne zaskoczenie. Co ciekawe, również partie, które stanowiły koalicjantów Babisza dotychczas, czyli Socjaldemokracja i Komunistyczna Partia Czech i Moraw, nie przekroczyły 5% progu wyborczego i po raz pierwszy od roku 1989 nie wejdą w skład czeskiego parlamentu. Jest to niejako prezent urodzinowy, bowiem jedna z tych partii obchodziła w ostatnich dniach swoje setne urodziny. Myślę, że no, nie takiego prezentu się spodziewali i będą musieli to również przedstawiciele czeskiej lewicy na pewno przemyśleć, przepracować, co z kolei spowodowało nieukrywaną entuzjazm na prawicy czeskiej jako pewien symboliczny koniec postkomunizmu w Republice Czeskiej. Również niezły wynik, ale chyba nieco poniżej oczekiwań osiągnęła koalicja Pirstan, czyli piraci i starostowie, czyli burmistrzowie. Jest to dość niejednorodne ugrupowanie, bowiem z jednej strony składa się właśnie z samorządowców bezpartyjnych, a z drugiej strony przez partię piratów, czyli coś w rodzaju zielonych liberałów. Ta partia dość wysoko była szacowana w sondażach i postrzegano ją jako głównego konkurenta ANO. No natomiast wynik jest chyba nieco poniżej oczekiwań, osiągnęli około 15,6%, co się przełoży na 37 mandatów, z czego główna część przypada właśnie burmistrzom, a piraci osiągnęli, jeśli dobrze pamiętam, tylko 4 mandaty. Jest to również niejako osobista porażka Iwana Bartosza, lidera piratów, o którym miałem okazję przeczytać Państwu nieco szerzej w ostatnim naszym spotkaniu przed tygodniem. Być może wynika to właśnie z tego, że przede wszystkim premier Babisz skupił się w swojej kampanii na negatywnym przekazie skierowanym w kierunku piratów i Bartosza osobiście, co no mogło zaowocować nieco obniżonym poparciem dla tego ugrupowania, na czym z kolei mogła w pewien sposób skorzystać koalicja centroprawicowa.
Jak czytamy, ciekawa jest również postać samego lidera Spolu, jest nim Petr Fiala, czyli w poprzednich latach minister edukacji w ostatnim prawicowym czeskim rządzie, filozof, historyk sztuki, były rektor Uniwersytetu Tomasza Masaryka w Brnie. Jak czytamy, jest to miłośnik Rogera Scrutona, wina i fajki, co dość nietypowe jak na przyzwyczajenia Czechów. Jest również związany z konserwatywnym ośrodkiem Centrum Studiów nad Demokracją i Kulturą CDK w Brnie, od lat nieformalnej stolicy czesko-morawskiego konserwatyzmu. Dzięki niespożytym siłom i pomysłowości Františka Miksza, konesera sztuki i prężnego wydawcy czasopism i książek, również Legutki, Wildsteina czy innych guru polskiej prawicowej myśli. Fiala aktywnie włączył się w wir wysoce intelektualnych debat dotyczących kryzysu wartości prawicowych, zachodniej cywilizacji czy Kościoła katolickiego. Wydawałoby się, że takie sympatie, takie prezentowane poglądy no, nie przysporzą popularności wśród czeskiego elektoratu, ale tutaj okazało się zgoła inaczej. Oczywiście na objęcie premierostwa przez Petra Fialę poczekamy jeszcze. Najwcześniej pod koniec bieżącego miesiąca odbędzie się posiedzenie czeskiej Izby Poselskiej w nowym składzie i dopiero na nim formalnie Babisz będzie mógł podać się do dymisji, aczkolwiek sytuacja komplikuje się tym bardziej, że prezydent Republiki Czeskiej Miloš Zeman przebywa na chwilę pisania artykułu w szpitalu z ostrą niewydolnością wątroby. Jeszcze wcześniej przed wyborami zapowiedział, że nie uzna koalicji i misję sformowania rządu powierzy najsilniejszej zwycięskiej partii, więc tutaj wydawałoby się, że będzie jednak skłaniał się ku powierzeniu teki premiera Andrzejowi Babiszowi, z którym również łączy go osobista przyjaźń. Jednak, tak jak wspomniałem, obecnie prezydent Zeman przebywa w szpitalu i bardzo możliwe w tej sytuacji, że to szef Senatu Miloš Vystrčil, kolega partyjny zresztą Petra Fiali, czyli polityk związany bardziej z obozem konserwatywnym, właśnie powierzy mu misję formowania rządu. Aczkolwiek wszystkie te przetasowania mogą potrwać i na pełen skład nowego czeskiego gabinetu być może trzeba będzie poczekać nawet do początku przyszłego roku. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że również w przyszłym roku będziemy mieli wybory prezydenckie w Czechach i oczekuje się, że kandydatem strony prawicowej może być właśnie wspomniany Miloš Vystrčil, czyli obecnie przewodniczący Senatu. Natomiast spekuluje się, że również kolejnym kandydatem może być Andrej Babisz, czyli ustępujący prawdopodobnie premier, jeden z najpotężniejszych oligarchów czeskich, notabene słowackiego pochodzenia. Jeżeli chodzi o główne kierunki działania prognozowane nowego rządu konserwatywnego, prawdopodobnie koalicyjnego, bo również starostowie i piraci będą mieli w nim swój udział w randze co najmniej kilku ministerstw, bo tak wynika z memorandum podpisanego przez nich tuż po ogłoszeniu wstępnych wyników wyborów. W polityce wewnętrznej możemy się spodziewać złagodzenia polityki antykowidowych obostrzeń, które były dość surowe w czasach premiera Babisza. Natychmiastowej interwencji rządu wymaga też wiele gałęzi przemysłu, przede wszystkim z uwagi na problemy z dostawami komponentów dla samochodów i innych pojazdów oraz maszyn produkowanych w zakładach odpowiedzialnych za około 5% czeskiego PKB. Jak wiemy, przemysł samochodowy, motoryzacyjny odgrywa w Republice Czeskiej dość dużą rolę. Są to zakłady Skody, ale również koncernu Peugeot Citroën czy koncernów koreańskich, które dają duże zatrudnienie i jak przeczytaliśmy, odpowiadają za znaczną część czeskiego PKB. Te branże były dość mocno poturbowane w wyniku COVID-u i związanych z nim obostrzeń, więc jak czytamy, będą one wymagały dość pilnej interwencji. Jeżeli chodzi o natomiast politykę zagraniczną, to przede wszystkim można powiedzieć, że będzie ona zdecydowanie prozachodnia i prounijna, bowiem pod takimi sztandarami konserwatyści szli do wyborów, opowiadając się jednoznacznie za orientacją prozachodnią, za trwałym członkostwem Republiki Czeskiej w Unii Europejskiej oraz w Sojuszu Północnoatlantyckim, niejako właśnie akcentując to w opozycji do Babisza i jego stronnictwa, które rzekomo miałoby bardziej przesuwać Republikę Czeską w kierunku wschodu. Tutaj warto wspomnieć o ostatnim zadrażnieniu relacji pomiędzy Republiką Czeską a właśnie Rosją po zamachu w składzie amunicji w Vrběticach, kiedy to oskarżono o spowodowanie tego zamachu właśnie Rosjan. Prezydent Miloš Zeman krytykował politykę sankcji wobec Kremla, więc dopóki jeszcze Miloš Zeman będzie urzędował do przyszłego roku, tutaj mogą być pewne tarcia czy różnica zdań pomiędzy czeskim rządem konserwatywno-prawicowym a prezydentem. No, dla nas również duże znaczenie może mieć, jak będzie się kształtowała sytuacja związana z Turowem, która zdominowała relacje polsko-czeskie w ostatnich miesiącach. Przewiduje się, że być może nowy rząd będzie bardziej skłonny do zawarcia porozumienia, aczkolwiek nie mamy co do tego pewności, będziemy na pewno śledzić sytuację. Dotarła również do mnie informacja, że hetman, czyli przewodniczący samorządu kraju libereckiego, gdzie właśnie znajduje się miejscowość rzekomo zagrożona poprzez kopalnię Turów przygraniczna, może wejść w skład nowego czeskiego rządu z ramienia samorządowców. Być może wniesie to też jakieś nowe spojrzenie, nową wartość dodaną do dyskusji.
Na pewno bardzo byśmy sobie życzyli tego załagodzenia sporu z sąsiadem i wypracowania jakiegoś kompromisu z Republiką Czeską. Ale będziemy to śledzić i relacjonować dla Państwa na bieżąco. Kolejny artykuł, który pozwoliłem sobie na dzisiaj przygotować, pochodzi z tygodnika Sieci. Jest to artykuł Konrada Kołodziejskiego pod tytułem Gazowy szantaż, opisujący szok dziejący się na europejskich rynkach gazowych czy szerzej energetycznych w ostatnim czasie. Wszystko wskazuje na to, że za gwałtowny skok cen gazu w Europie odpowiada rosyjski Gazprom, który rozmyślnie ograniczył dostawy do Unii, aby wymusić w ten sposób jak najszybsze uruchomienie zbudowanego już gazociągu Nord Stream 2. Gazowy szantaż Kremla coraz mocniej uderza w unijną gospodarkę. Jak czytamy dalej, zbyt ambitna polityka klimatyczna przyjęta przez Unię Europejską jeszcze tej zimy może się przyczynić do deficytu energii, wzrostu cen i wywołania perturbacji gospodarczych na naszym kontynencie. Od kilku tygodni mamy bowiem do czynienia z bezprecedensowymi, sięgającymi kilkuset procent na przestrzeni ostatnich miesięcy podwyżkami cen gazu na rynku energetycznym. Powodów tego stanu rzeczy jest na pewno kilka. Wśród nich ożywienie gospodarcze, które nastąpiło na rynkach europejskich po zdjęciu obostrzeń i ustabilizowaniu się sytuacji związanej z epidemią, ale również wiele wskazuje na to, że za sytuację odpowiada po części rosyjski Gazprom, który właśnie pomimo wzrostu popytu na gaz rozmyślnie ograniczył dodatkowo dostawy do Europy, aby wymusić w ten sposób jak najszybsze uruchomienie zbudowanego już gazociągu Nord Stream 2. Jak czytamy dalej, tak naprawdę cała Europa zmaga się ze skokiem rekordowym cen gazu. Na przykład w Holandii 6 października cena megawattogodziny na rynku hurtowym skoczyła do 161 euro. Dla porównania 3 miesiące wcześniej za taką samą ilość gazu płacono zaledwie 32 euro. Daje nam to pojęcie o skali podwyżki. Z podobnymi problemami zmagają się również Hiszpania, Portugalia, gdzie w ciągu ostatniego pół roku energia podrożała aż trzykrotnie. Z kolei w Belgii, jak podał tamtejszy regulator rynku energetycznego, rachunki za energię mogą skoczyć o 700 euro w ciągu roku. Nie omija to również Polski. Widać również podwyżki na rynku. Od stycznia do września ceny gazu dla odbiorców przemysłowych skoczyły średnio o 200%. W sierpniu na towarowej giełdzie energii za 1 megawattogodzinę płacono powyżej 200 zł. Tymczasem na początku października cena skoczyła do 560 zł. Jak na razie dobra wiadomość jest taka, że podwyżki cen omijają klientów indywidualnych.
No, wiele wskazuje na to, że Europę może w tym roku czekać wyjątkowo ciężka zima, co wiąże się z jednej strony z właśnie dość rygorystyczną i można powiedzieć ambitną polityką klimatyczną Unii Europejskiej, a z drugiej strony właśnie z działaniami Rosji. Gwałtowne odchodzenie od węgla i obłożenie energii wytwarzanej z tego surowca wysokimi opłatami emisyjnymi sprawiło, że Europa zmaga się z coraz większym deficytem energii. Rozwiązaniem problemu mogłaby być energetyka jądrowa, ale elektrownie atomowe również są na ocenzurowanym. Niemcy promują denuklearyzację, kontynentu i wygaszają swoje elektrownie, a projekty budowy nowych elektrowni atomowych realizowane np. W Polsce są coraz ostrzej zwalczane. Rzeczywiście w kontekście tej debaty na temat energetyki jądrowej w Polsce, która co pewien czas powraca, również ostatnio odezwały się krytyczne głosy za naszą zachodnią granicą. Premierzy przygranicznych krajów związkowych protestowali, rzekomo miałoby to mieć negatywny wpływ na bezpieczeństwo czy stan środowiska naturalnego w Niemczech, co jednakże nie ma zanadto przełożenia na stan faktyczny. Kolejny artykuł pochodzi z ostatniego numeru Gościa Niedzielnego i również dotyczy zagadnień związanych z ochroną klimatu, ze środowiskiem. Jest to rozmowa, którą przeprowadził Bogumił Łoziński z Michałem Kurtyką, ministrem klimatu i środowiska, o bezpieczeństwie energetycznym Polski, propozycji nowej polityki klimatycznej Fransa Timmermansa oraz problemie kopalni Turów. Jak czytamy, do końca 2022 roku Polska ma umowę z Rosją na dostawę około 10 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. Czy po tym terminie nadal będziemy kupować gaz z Rosji? Michał Kurtyka odpowiada, że jesteśmy zdeterminowani, aby przerwać zależność od dostaw gazu z Rosji. Dlatego w ostatnich latach podjęliśmy olbrzymi wysiłek mający na celu dywersyfikację dostaw. Minister klimatu i środowiska wymienia tutaj m.in. terminal LNG w Świnoujściu, gazociąg Baltic Pipe umożliwiający sprowadzanie gazu z Norwegii przez Danię. Odpowiada również na pytanie, że od 1 stycznia 2023 roku nie będziemy kupować gazu od Rosji, będziemy go natomiast sprowadzać z innych źródeł. Kolejnym takim gorącym tematem jest zaproponowany przez wiceprzewodniczącego Komisji Europejskiej Fransa Timmermansa pakiet Fit for 55. Jego celem jest ograniczenie emisji dwutlenku węgla o co najmniej 55% do 2030 roku, a więc już za 9 lat.
Rozwiązania zawarte w tym pakiecie nakładają bardzo daleko idące ingerencje Unii Europejskiej, nie tylko w sektor energetyczny danego państwa, ale także w gospodarkę, a także życie obywateli. Jaka jest opinia naszego rządu o tym pakiecie? Minister Kurtyka twierdzi, że mamy różne zastrzeżenia, ale jednocześnie zdajemy sobie sprawę z tego, że nasz system energetyczny wymaga ogromnych inwestycji. Środki zaproponowane w Fit for 55 będą Polsce bardzo potrzebne. Tak twierdzi minister klimatu. No, zdania są podzielone na temat programu Fit for 55. Unia Europejska wyznaczyła sobie bardzo ambitne cele klimatyczne. Z drugiej strony można się zastanawiać, czy te cele są do zrealizowania, zwłaszcza w kontekście uboższych państw członkowskich, takich na przykład jak Polska, w znacznej części uzależnionych od gospodarki węglowej, czy ta transformacja, odejście od węgla w tak krótkim terminie jest możliwe i czy nie uderzy to w kondycję gospodarki i w portfele obywateli. Równocześnie można sobie zastanawiać, czy tak radykalne działania na poziomie Unii Europejskiej będą miały jakiś globalny impact na emisję CO2, zważywszy na przykład na ilości dwutlenku węgla emitowane przez chińską gospodarkę, która nie narzuca sobie takich wyśrubowanych regulacji. To pytanie pozostawiam otwarte i myślę, że warto się nad tym zastanowić. To tyle materiałów, które przygotowałem dzisiaj dla Państwa. Głównie skupiliśmy się na relacjach polsko-czeskich, ale również na zagadnieniach dotyczących klimatu, ochrony środowiska. Zachęcam Państwa do zapoznania się z całością artykułów, które dzisiaj Państwu przedstawiałem. Ja dziękuję bardzo za uwagę, życząc dobrego dnia i dobrego tygodnia. Kłaniam się, Jakub Szyszka.